Co jest, dziewczęta? Nie ma dziś zajęć z jogi? Akwano trete psu, akwano trete psu, akwano trete psu. Jestem dobra, nie? Jasne, maniakalny śmiech. Niedobry znak.
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga. I bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
Nowy szachraj w mieście.
Skok z trzema obrotami, wyskok z pozycji łamanej. Wysoka punktacja da mu prowadzenie. Ziarnko kukurydzy i strata punktu, Jim.
Proszę państwa, to nie jedyny psikus, jaki dziś spłatano w mieście, ale bez obaw wszystko mieści się w ramach żartów prima aprilisowych, które jak co roku robimy sobie w Orchidejowie. A więc proszę się mieć na baczności, bo dzisiaj miasto opanowało szaleństwo. Na razie to wszystko, mówił Peter Sanchez Fukuta Sinjay O'Connor. Do zobaczenia w samo południe. Czego? Mam coś na twarzy?
Prima aprilis!
Muszę go posadzić. O,
Matko!
Hej, Jagoda!
Masz minutkę?
Gus i Kletus? Jestem już spóźniona do szkoły. Czy to może poczekać?
Niestety nie.
W mieście wyprawia się coś dziwnego.
Dziwnego? O, dajcie spokój. Od kiedy tu mieszkacie? Co, od wczoraj? To tylko szachraj zjawia się zawsze 1 kwietnia. Też mi halo.
Nie, w tym roku jest inaczej.
No, są naprawdę złe wibracje.
Tak, nie obraź się, Kletus, ale to samo mówiłeś, kiedy wystawili wielkanocnego zającora na placu założyciela. Nie, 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 nie. Słuchajcie, nie ma powodu do obaw, jasne? To tylko prima aprilis. Chłopaki, muszę lecieć.
Z tym zającem było coś nie tak.
Fajne żarty są w tym roku.
Prima aprilis.
Roger, trzeci raz podłożyłeś mi poduszkę pierdziuszkę, to już przestało być śmieszne.
Widziałaś? Fantastyczny pomysł! O, <laughs> tak, prawdziwy zwycięzca.
Jaga! Psst, Jaga!
O, tak, Jody, może napisałabyś komentarz do tego zdjęcia? <gasps> Tak jest, szefowo! Co jest?
W mieście dzieje się coś dziwnego.
Co? Czy was wszystkich dopadła skleroza? Halo! Jak co roku zjawił się szachraj. Słuchaj, jeśli to magiczne awanturki, zajmę się tym, ale głupimi kawałami nie! Spadaj! O!
No nie wiem, tym razem jest inaczej.
Och, daj spokój, wielkie rzeczy. Kukurydza w basenie. O, tak się boję, że chyba dziś nie zasnę. Kukurydza!
Jaga, nie chodzi o psikusy, tylko jakie mojo za nimi stoi.
Ejże, ejże, znam swoje mojo. Już bywałam po szyję w złym mojo. To nie jest żadne złe mojo.
Ludzie, jakie żadne złe mojo.
A to jest... Pójdę, żeby mi wytatuowali na plecach, dużymi literami. Nie złemu mojo! <laughs>
Kurczę, to takie hardkorowe.
Cóż, znasz mnie. Hardcore.
Jagoda!
Dobra, dobra. Pójdę do szachraja, jeśli wy, świry, przestaniecie mnie nękać. Zadowoleni? Pytam!
Motel Luksus. Wolne pokoje. Terry Szachraj.
Jaga, czułko, wejdź proszę. Ciacho?
<laughs> Ten nigdy mi się nie znudzi. Słuchaj, Terry, miałam zażalenia w sprawie twoich sztuczek. Czy nie pakujesz się w coś, o czym powinnam wiedzieć, co?
Tak, tak. Nie, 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 to tylko klasyczne gagi, kawały ku ogólnej uciesze. Nic nadzwyczajnego.
Ale niestety, niektóre z naszych stworów mówią, że w tym roku odbierają złe wibracje.
Boże, no nie wiem, zaraz coś sprawdzę.
Nie, widzisz, używam tych samych czarów i zaklęć, jakie stosowałem na początku XX wieku. Tu się nic nie zmieniło.
Uf, porządku. Pomyślałam, że lepiej sprawdzić. <laughs> Do zobaczenia za rok.
Może wcześniej.
<laughs> Lep na muchy jako wycieraczka. Strasznie śmieszne. Co roku to samo.
Nie obchodzi mnie, co ci powiedział. Będziesz słuchała jakiegoś demona, który objawia się raz do roku, czy mnie? Wybacz, Jagoda, ale czy kiedykolwiek cię oszukałem? No jak?
Wortyk, bądź tak miły i nie wydzielaj śluzu na ubrania.
Co ty tu robisz?
Przymierzam ciuchy. Tak, tacy Francuzi. No, uważają to za bardzo dobrą rozrywkę. U nich to ma, można powiedzieć, wielowiekową tradycję. Możesz mi wierzyć, nie bujam. No dobra, muszę już lecieć. Pa! Wiesz, kiedy mi mówiłaś, jaki to wielki zaszczyt być wielką opiekunką i w ogóle, jakoś pominęłaś sprawę, jakie to jest denerwujące. Ama, naprawdę, magiczne stwory to totalne mazgaje.
Powiedz jaśniej.
Przez cały dzień tylko łe, łe, łe. Narzekają na szachraja, złe wibracje i co się tam da. A ja jestem wykończona po kopaniu trolich tyłków w nocy na cmentarzu.
Jagoda, wróć. Jakie trole?
No jakie ohydne.
Też mi nowina konkretnie.
Rude kłaki i niebieskie pyski.
Proszę, niebieskich troli jest tylko garstka. Ich obecność świadczy o działaniu ciemnych mocy, ale niebieskolicych nie widziano od setek lat. Musisz wrócić do domu i to zbadać. One mogą mieć coś wspólnego z tymi skargami.
Och, zawsze mówisz to samo. Idź to zbadać. Ama, to wcale nie jest śmieszne.
Przychodzisz do mnie dla rozrywki? Bo mnie to nie bawi.
Ha, cudnie. Dzięki za pomoc.
Potrzebna ci pomoc? Poczytaj książkę. <laughs>
Gdzieś ty się wałęsała? Mamy pełne ręce roboty.
Ty nie masz rąk.
No i co z tego? Bardzo śmieszne, klasyczny psi żart uwielbiany przez tłumy. A teraz bez żartów. Zaczekaj chwilę. Powinnaś coś wiedzieć, bo...
Wiem, wiem, jasne. Ama mówi, że to może mieć coś wspólnego z...
Kto zamawiał sałatkę jajeczną?
Nie wiem, ja chciałem placki. Co się tak gapisz? Chciałem ci powiedzieć, ale ty słuchałaś jak zwykle tylko siebie.
Jagoda!
Jest źle, naprawdę źle.
Musisz coś zrobić.
Koniecznie nas wysłuchaj!
Tu nie chodzi o zającora.
Nie przywidziało nam się, dzieje się coś złego.
I to nie sprawka szachraja.
Uważasz nas za żółtodziobów, czy jak? Widzimy różnicę.
I to nie sprawka szachraja! Nie,
Dobra, dobra, dość! Zło, czaję bazę. Słuchajcie, w nocy wymieniłam poglądy z pewnym trio. Jasne? To nie musiał być strzał w dziesiątkę, ale kto wie?
O, obrazki!
To ryba! <laughs> Nie, to słoń! Czekaj! Lincoln! To Lincoln, prawda? Ha!
Czy to wam coś mówi? No i? Czy to ma być to zło?
To trillekiański troll!
No i?
Trilekiańskie trolle są więziennymi strażnikami złego boga Lokiego. Musiał zbiec!
Uciekł na pewno!
Myślałam, że chcą zniszczyć grobowiec.
Pewnie próbowali zamknąć portal i udaremnić Lokiemu opuszczenie podziemia.
O, ups.
Ups, to nie jest właściwe określenie w tej sytuacji.
Gdzieś tak około pierwszego wieku Loki napadł na pewne miasto i na ponad 300 lat zamienił je w wielki horror. Magiczne stwory i ludzie byli uwięzieni w niekończącym się koszmarze.
To było Cleveland, prawda?
Nie, raczej Newark.
Ale potem na jakiś czas sobie odpuścił. Jeśli jest w Orchidejowie, wystarczy, że na 24 godziny podłączy się do miejskiej magii i może odzyskać pełnię mocy.
Teraz mi to mówisz?
Ludzie, bez paniki. Wystarczy, że odnajdziemy te trole i każemy im zabrać tego złego świrusa tam, skąd się przyplątał, he? No to dokąd poleźli ci trylekianie?
Zaklęcie wygnania!
O nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. I po nas.
Dajcie spokój! Jeszcze nic złego się nie stało! Z tego co wiemy, Loki wybiera się w jakieś inne miejsce.
Śmiało, Jaga, zamieniam się w słuch. Mówiłaś coś?
Roju, Jaga, ale bajer! <laughs> Bajer jak stop na księżyc! <laughs>
W imieniu realizatorów kanału 61 życzę Państwu... Jestem szpatułka!
Przepraszamy za usterki.
Mówiłem, że po nas.
Powtarzam ostatni raz. Każda książka powie wam to, co ja pół godziny temu. Tylko nieśmiertelny ma moc pozbycia się Lokiego raz na zawsze.
No to potrzebuję wsparcia. Ej, sodowiarzu, koniec zabawy! Pokaż się!
Witaj, Jagodo Lee. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Loki Wszechmocny, król Ugarstw.
O, nie, jesteś Terry Szalbierz.
O, wybacz, nie wiedziałem, że będę miał towarzystwo.
Zadowolona?
Zawładnąłeś ciałem szalbierza, żeby niepostrzeżenie wślizgnąć się do miasta?
Spójrz na niego. Chyba nie zrobiłem tego, żeby spodobać się pannom. A teraz, kiedy jestem tu na tyle długo, żeby zakosztować pysznej, magicznej energii orchidejowa, zgadnij, skarbie, kto grzeje na pełnej mocy. No, zgaduj!
Dobra, masz to, po co przyszedłeś. Teraz odkręć wszystko tak, jak było i wynocha!
Ale to mnie nie interesuje. Podoba mi się tu. Jest uroczo, nie mówiąc o cenach nieruchomości. Najpierw myślałem o Napa, ale zrobiło się takie burżujskie. Szkoda.
Nie interesują mnie smaczki z rynku nieruchomości, a teraz zabieraj się z mojego miasta!
Wykluczone. Już się rozpakowałem i w ogóle czuję, no wiesz, że zapuściłem korzenie.
Skoro tak, mówi się trudno. Loki, a co powiesz na małe współzawodnictwo?
<laughs> Ostateczna rozgrywka o los Orchidejowa. Ciekawa propozycja. Wybierz truciznę.
Bieg na 100 metrów?
Jasne, wkitram się w sprint ze smarkatą superheroską. Ja mam 12 tysięcy lat! Chyba musiałbym zgłupieć!
Spoko, spoko, dziadku. To może walka na słowa. Zwycięzca bierze wszystko.
No to zaczynajmy. Witam zebranych. Kto jest gotów zagrać w Ratujmy ludzkość? Ratujmy ludzkość! Czas poznać dzisiejszego uczestnika. Jest nim niewydarzona opiekunka urokliwego miasta, która lubi łyżworolki, pizzę z podwójnym serem i piątoklasistę o imieniu Markus.
Ej!
To Jagoda Lee! Proszę o ciszę. Zaczynamy rundę pierwszą, dobrze? Pierwsze pytanie to... Banan.
To nie jest pytanie.
Czyżby? Przykro mi, odpowiedź brzmiała Nixon. Richard Nixon. Bez punktów. Przechodzimy do drugiej rundy. Wielokrotny wybór czy jama wiecznych męczarni?
Chyba zdecyduję się na wielokrotny wybór.
Jesteś pewna?
Tak.
Świetnie. Nikt nie wybiera jamy. Jagodoli, przyjrzyj się uważnie. Czy to będzie bramka numer 1, bramka numer 2, czy bramka numer 3? Masz 5 sekund.
Wybieram bramkę numer 3.
Jak sobie życzysz, ale najpierw zobaczymy, czego nie wybrałaś. W bramce numer 1 1000 nudnych łasic z dziewiątego kręgu. W bramce numer 2 zapas na całe życie diabelskiej szynki. A to znaczy, panno Jagodoli, że dzisiaj jesteś wielką zwyciężczynią. Gratuluję. Zobaczmy, co wygrała.
Mówiłeś, że wygrałam?
Król Łgarstw! Ile razy mam ci to powtarzać?
Zrobić przejście! Idziemy na ratunek! Przepraszam, pardon, przechodzą tylko ratownicy!
A! Uważaj na mój ogon niezdarny z krzeku ciemności. Czy ja ci depczę twoje oślizłe, błonowate stopy?
Dłużej nie mogliście?
Kazał mi się zatrzymać na burrito.
Skarzybyta też jadłeś. Ale nie dlatego spóźniliśmy się. Kiedy ostatni raz byłaś u Amy na strychu? Ona ma tam przynajmniej tuzin takich bereł.
Co tu się wyprawia?
Trochę cię rozczaruję, Łgarzu. Jak widać, nie tylko ty potrafisz oszukiwać. Gram na zwłokę!
Na wojnie i w miłości wszystkie chwyty dozwolone!
Qui pro quo.
Tak, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie!
Dobra, czaję! I co z tego? I tak orchidejowo mam w garści.
Nie na długo.
Facet, kto tu był niegrzeczny?
Nie, nie, Thor! Nigdy nie pozwalają mi robić tego, co chcę. Mama zawsze wolała ciebie.
Oj, przestań! Zamawiam współczucie dla jednej osoby. Twój stolik już czeka. Danie dnia, garnirowany filet z o ja biedny, polany gęstym sosem, a mnie to zwisa kalafiorem.
Ktoś ma problem, czy mi się zdaje?
Tak, nieśmiertelni, a mają ludzkie kłopoty.
Tym razem mi nie namieszasz, wiesz, napakowany świrze? Mam mocy na full, czaisz, brachu? To ja mam więcej czadu! I ani ty, ani nikt inny nic na to nie poradzi! <laughs>
Facet, weź i wyluzuj.
O-o.
<laughs> O raju, ale są zaje fajni!
Panie Thor, gromowładco.
Możesz, kochanie, mówić mi Timanej.
Dobrze, Temaniek, dzięki, że mi pomogłeś. Chyba w niczym ci nie przeszkodziłam.
Nie, tylko w spotkaniu klubu książki, ale nie szkodzi, bo i tak żadnej nie przeczytałem. I wiesz co? Pamiętaj o mnie, dobra? To numer domowy i komórka, a to mój pager. Dzwoń śmiało, kiedy zechcesz, jasne? Ale nie przed 10:00, bo mam trening. I nie po 11:00, bo śpię dla urody. Okidoki? Miło było was poznać. Jeszcze się spotkamy.
Czekaj! Czy mogłabym cię prosić o jeszcze jedną przysługę? Widzisz, miasto jest trochę...
Słusznie, jasne. Nie ma sprawy. Potężne oko Odyna i wielcy synowie Bora. Na dwór Asgard udziel młotowi Mjolnir mocy zerwania tych wiecznych okowów i uwolnij tę poświęconą ziemię od wiecznej męczarni i... Kamera stop. <laughs> Sorki, to był żart, ale wypas.
Czekaj, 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 powoli. Muszę to sobie poukładać. Opanował mnie jakiś demon?
Tak, tylko że nie zygałeś żurkiem i głowa nie obracała ci się wokół szyi. Raju, to było niesamowite. Mentor, powiedz, że to było niesamowite.
Warto żyć dla czegoś takiego.
A co z Prima Aprilisem? Macie pojęcie, ile było przygotowań? Dobre żarty same się nie robią.
O, współczuję ci, Terry. Wykorzystasz je za rok.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić. Część rekwizytów przepadnie. Ech, muszę poszukać sobie innego zajęcia.
Dobrze, że mi się przypomniało. Musimy wstąpić do sklepu po wędliny. Te małe potworki wszystko wrąbały. Ty, Jaga, jak myślisz, co Thor zrobił z Lokim?
Wszyscy tańczą limbo! Ty też, brachu.
Odczep się!
O, Loki, nie bądź taki, zabaw się, bo przykujecie do skały, a jadowite węże będą się syciły twoimi trzewiami.
Nixon, Richard <laughs> Nixon.